I jeżeli je wykonacie, otrzymacie milion złotych.
<laughs> Ja pierdolę. O kurwa.
Żarty sobie stroicie.
Ale to nie będzie takie proste.
Jeżeli ich nie wykonacie, to płacicie milion.
Ponieważ będziecie musieli z kimś rywalizować. I będziecie rywalizować o milion złotych z Martą, Karolem oraz Polą.
Ja pierdolę.
Ponieważ wy stworzycie drugi projekt!
Marta płacze, bo musi być z Karolem w teamie, nie? Też bym się popłakał, Marta, ja cię rozumiem.